Witam w kolejnym odcinku z gry Amnesia. I witam was latająca beczka. Ostatnio skończyliśmy tutaj w tym momencie i nie miałem za bardzo czasu nagrać kolejnego odcinka. Co mamy zrobić, bo już nie pamiętam nawet zadania. Aha, mamy znaleźć cztery konkretne zwią- związki chemiczne i one są w laboratorium. W laboratorium i zostały przeniesione z piwniczki winnej. Hmm, piwniczka winna. Aby to nie było to. Ech. O! Nie ma klucza. Weź klucz do piwniczki winnej. Tylko gdzie on teraz jest? Czekajcie, zerknę sobie szybko. Okej. Gdzie może się podziewać klucz? Muszę oszczędzać oliwę w lampie, bo coraz mniej jej mam już. Właściwie też jeszcze mam połowę, no ale te są zamknięte. Dobra, chyba już wiem gdzie. Jesteśmy w archiwum. Słyszę dziwne dźwięki, ale cóż. Tu mamy no, robak. Notatkę jakąś.
sixteenth of May, eighteen thirty-nine. The unflinching African sun has continued to plague our expedition, making it impossible to dig until dusk.
A więc sobie zatrzymajcie, jeśli was to interesuje, a jeśli nie, to,
Out later that evening, we uncovered a passage beneath the dunes leading to a sand-covered stone structure.
to oglądajcie dalej.
Tomorrow, I shall lead the men into the ancient structure, hoping to reach.
Ja tylko tak na szybko zerknę, co piszę. Okej. Kolejna historia Daniela. Naszego głównego bohatera gry. Coś o Londynie, o Afryce, o jakichś drzwiczkach zamkniętych. Okej.
No. Biurko. Papiery jakieś, książki, nie książki. O, i krzesiwo. Ech, muszę oszczędzać tę oliwę jednak, bo po Ka katalog Sweet. Mam złe przeczucia. Zapalimy pierwsze ubrania, szafka, szafka. Jakaś kolejna notatka.
seventeenth May, eighteen thirty-nine.
Algieria. No.
My hands tremble as I write.
Historia Daniela z Algierii.
Today, I took some men and ventured into the dark, ancient passage we uncovered.
Yy...
I took the crudely carved passage confused me.
Okej.
It looked much. I was trapped.
Lol. Wszystkie książki wybramy. O, krzesiwo. Yy. Ale wielki ten, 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 ten pokój. O, kominek. Sweet. Aśnie. Sweet Aśnie. Powiedziałem Sweet Aśnie. O, nie otworzy tych drzwi, są zamknięte. Yy. O, ciekawe. Mamy znaleźć inne wejście do, do tego oto pokoju. Nie, tego nie będę zbijał. Jakaś ksio... Fortepiano. Fortepiano. To takie włoskie. Fortepiano. Wszędzie nic, tylko krzesiwa. Były. Nie ma nigdzie. Książki, książki, same książki. Skrzynki. Nic. Nic porządnego.
Fortepianu. Mhm. Okej, <laughs> git. Majonez. Kiełbasa. Marynowana. Notatka kolejna. Co znowu tym razem? Aha. Okej. Dłuższa jakaś re retrospekcja.
seventeenth of May, eighteen thirty-nine. After pounding the unforgiving stone wall for what seemed like an eternity, I realized it was hopeless. I was trapped. I fell to the ground, gasping for air, trying to focus. That's when I saw a faint blue shimmer. My weakened body was heavy to carry, but I managed to push myself toward the enchanting light. It was waiting for me. Enclosed in dark nothingness, I felt myself drawn to the mystic light. I reached out, closing it in my hands. The faint glow escaped my fingers and began to spark brightly and spirit me away, unlocking alien memories of spiraling towers, endless deserts, and impossible geometry. The next thing I can remember is the grating sound of stone being lifted, the voices of the Arabs pulling me to safety, and grasped firmly in my hands was the broken pieces of a most peculiar relic.
Ciekawe. <laughs> Niezłe schizy. Nie ma nic innego porządnego. Jakiegoś krzesiwa, oliwy. A nie, o, oliwę znalazłem. O, widzę. Tutaj yy, krzesiwo. Yy. I co? Kamień jakiś? Nie, hełm. Uuu, hełm rycerza. Git. Fajnie. O, skrzynia. O, moje ulubione znalezisko, czyli krzesiwo, krzesiwo yy, i oliwa.
Znowu to samo. To fortepiano jest coraz głośniejsze. Niby retrospection.
Much of the castle is old and hasn't been tended to for centuries. When the shadow arrives, it won't take long until things start falling apart.
We're just buying time anyway. Let's do what we can.
There isn't much to be done about the wards. We should reinforce weak structures. The ground will tremble and there's a risk everything will cave in on us, especially downstairs. Here, here, and there. Let's get the servants working on it.
Okej, była krótka wzmianka o cieniu. Mm, kolejna retrospekcja.
You have to be swift when you activate the first one. You hear that? If it stops, you'll have to start over.
Isn't all this a bit excessive?
You can never be too careful, Daniel.
Co to było? Zadania. Jakiś ukryty mechanizm się tutaj znajduje. A coś tu już widzę. O, oliwa. Yy, widzę te książki dokładnie, które to są. A tu mamy notatkę jeszcze jedną. Miejscowy folklor. No to jak chcecie, to sobie czytajcie. Jak wam się nie chce, to nie czytajcie. Okej. Trzy książki powinny być. I są. I klucz. I kominek. I obrazy. I krzesełko. I notatka. Mm. Mhm. Coś tam zrozumiałem, coś tam poniekąd przeczytałem. No to... Którą mamy? Dobrze, dość trwa, także komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, lajkujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!